Wiązka B w zaburzeniach osobowości to zachowania nieobliczalne i wręcz dramatyczne. W przypadku tej wiązki wyróżniamy cztery zaburzenia. Histrioniczne. Wyróżnia się nadmierną i powierzchowną emocjonalnością, językiem bogatym w emocje, ale nie w informacje, które taka osoba przekazuje. Do tego ciągła potrzeba skupiania na sobie uwagi, czy to zachowaniem, czy wyglądem. Często też uznaje relacje za głębsze, niż są w rzeczywistości. Drugim zaburzeniem jest zaburzenie narcystyczne. Chyba najbardziej znane zaburzenie razem z borderline. Zaburzenie narcystyczne charakteryzuje się przesadnym poczuciem własnej wartości i przekonaniem o własnej wyjątkowości. Do tego dochodzi wykorzystywanie innych do własnych celów, potrzeba skupiania na sobie uwagi, brak empatii i brak chęci zrozumienia drugiej strony. To zaburzenie dzielimy jeszcze na dwa podtypy: wielkościowy i wrażliwy. Wielkościowy to właśnie ten opis, który był przed chwilą. Jednakże w typie wrażliwym poczucie własnej wartości jest kruche, a arogancja, która taka osoba może przejawiać, ma maskować wysoką wstydliwość i nietolerancję na krytykę czy odrzucenie. Niemniej obydwa typy są określane przez ludzi jako okrutne, kłamliwe czy aroganckie.